Witam cię serdecznie, drogi człowieku, z tej strony Hubert, bardzo miło mi. Dzisiaj przychodzę do Was z przekazem, jakim jest zmiana swojego życia, ogólnie swojej osoby. Tak naprawdę nie wynika od nikogo innego, tylko od ciebie. W tym momencie ludzie, którzy to będą oglądać, mówią, będą mówić, że o wow, ale się wymądrza, bądź to jest oczywiste. Tak, tylko że to jest tak bardzo oczywiste, to dlaczego tyle ludzi nie potrafi tego zrobić? Dlaczego? Moim zdaniem tylko i wyłącznie jest to, że jest im wygodnie w tym, jak jest i się po prostu boją zmian. Bo wiadomo, zmiany zazwyczaj kojarzą się z czymś strasznym. W dużej mierze ludziom, że zmiana zazwyczaj duży szok i po prostu może przerwać twoje wygodne życie. Ale właśnie o to w tym chodzi, że kiedy dokonujesz zmiany i zaczyna się pojawiać ten dyskomfort, to ten dyskomfort minie z czasem, bo wyuczysz się czegoś, bądź po prostu nauczysz się o danej sprawie. No. Wiadomo, o co chodzi tak naprawdę w tym momencie. I drugim meritum sprawy jest to, że to musi wyjść od ciebie. To ty jesteś osobą, która dokonuje zmian, a nie społeczeństwo. Wiadomo, społeczeństwo ma na, może mieć na ciebie wpływ, ale nie musi. Ale nie możesz poprzez to, że poprzez społeczeństwo dokonywać zmian. Ty masz wewnętrznie odczuwać w sobie, że chcesz się zmienić, bo na przykład będziesz widział w tym korzyści. Dlatego jeżeli ktoś ci każe się zmieniać na siłę, to jest to złe, bo pamiętajmy, że nie możemy mówić nikomu, jak ma żyć i co ma robić, bo każdy ma swoje życie i każdy ma swoje myśli i wiadomo, wypadałoby to po prostu szanować zwyczajnie w świecie, kiedy jest taka możliwość. Więc pamiętajcie, zmiany wychodzą od was samych, nie mogą być wymuszane. Ty musisz chcieć się zmienić dla siebie, a nie dla kogoś.